Dojechał do nas Neatsvor X600, epicka nazwa, oraz kamera Mola N3 od DDPAI, więc je również dla Was odpakujemy. Tak świeży, że jeszcze chrupiący. Orange 4K Stream, dekoder 4K Stream do multiroomu, który dopiero co wszedł na stronę Orange, a my dzisiaj go dla Was odpakujemy i pokażemy, co znajduje się w środku. Zapraszam. Dotarł jeszcze jeden sprzęt na dzisiejszy unboxing, zatem odpakuję jeszcze dzisiaj dla Was kolejną kamerę od Reolink. Na ten dekoder czekałem, no nie jakoś specjalnie długo, ale aktualnie przedłużam usługi Orange. Chciałem też w końcu sobie zrobić multiroom i mieć normalną telewizję w pokoju, ale słyszałem, że są testy nowego dekodera, który ma być bardziej smart. No i pojawił się dekoder 4K Stream, pierwszy dekoder Orange do telewizji, który działa po Wi-Fi, a nie po Ethernecie, nie musimy ciągnąć kabla ethernetowego. Akurat mój telewizor tam, gdzie się znajduje, nie ma dostępu do kabla ethernetowego, więc to był problem, a dekoder 4K Stream ma go rozwiązać. Więc otwórzmy, zobaczmy, jak to cudo wygląda. Na sam początek widzę, mamy schemat podłączenia, taki chyba rozwijalny. Dobra, co tutaj pisze? Modem i przewód ethernetowy w zestawie. Mam nadzieję, że nie będzie potrzeba. Albo może przy jakiejś pierwszej instalacji. Zobaczymy. Przewód HDMI, zasilacz i tak naprawdę tyle. Mamy do niego pilocik, nowy pilot od Orange. Ciekawi mnie, czy ten ich główny dekoder też się zmieni. Jest informacja, jak pierwszy raz uruchomić. Ok, czyli mamy taką prostą instrukcję. Mamy ten dekoder, no jak Mi Box, ale taki trochę ładniejszy. Podoba mi się, zdecydowanie ładniejszy niż ten aktualny dekoder od Orange. Mam nadzieję, że tego typu rzeczy zastąpią te aktualnie występujące. Pamiętajcie o tym, że musicie mieć aktualnie dekoder Orange. To nie może być wasz jedyny. To jest tylko i wyłącznie dodatkowy, malutki producent Shenzhen SMDC Technology. Shenzhen, po prostu wszystko jest produkowane w tym regionie Chin. No i tak jak tutaj było na instrukcji, przycisk włączenia, zasilanie, kabel ethernetowy, HDMI, SPDIF i tutaj też mamy USB. Dobra. A w środku kabelek ethernetowy, kabelek HDMI, dwie tanie baterie, Nanorand, pewnie do pilota. Aczkolwiek ja się już trochę wyleczyłem z tanich baterii, jak kupiłem 100 baterii Kodaka, które wytrzymują mniej więcej 3 dni. I muszę wszystko ciągle wymieniać. Masakra. Zasilacz I nowy pilot. Tak wygląda nowy pilot. Ładniejszy, mamy asystenta, mamy go w kolorach Google'a, mamy przycisk Orange. No wygląda to zdecydowanie lepiej niż aktualny dekoder, a ja przystępuję do jego montażu i już wkrótce zobaczycie jego recenzję na SmartMe. Pokażemy Wam, czy jest sens Multiroom z Orange z tym nowym dekoderem 4K Stream. Dawno już nie otwierałem ani nie recenzowałem kamerki samochodowej, dlatego cieszę się, że kolejna pojawiła się w moich rękach. Tutaj potrzebuję mojego magicznego nożyka, który pomoże mi ją otworzyć. Wtedy wiecie, że to jest prawdziwy unboxing. Dobra. DDPAI Dash Camera. Okay. Na sam początek instrukcja z jakimś takim elementem chyba do przyklejenia do szyby, ale tego się zaraz dowiem. Okay. Instrukcja w kilku językach. Chociaż czekajcie, to jest angielski i ruski po prostu. W dwóch językach, po angielsku i po rosyjsku. Tutaj mamy element do zamocowania na szybę w naszym samochodzie oraz to, co stricte na szybę montujemy, czyli to przyklejamy do szyby, a to do tej plakietki, dzięki czemu jak będziemy to ściągać, to nie będziemy ściągać bezpośrednio z szyby, tylko z tej plakietki. Jest to wygodniejsze. Tutaj wyciągamy kamerę. Czemu ona mi się kojarzy? Z MP3, prawda? MP3. Typowa MP3. Co my tu mamy? Power, mic. Jeżeli chodzi, nie wiem, ok, mic, co tu może, a pewnie tutaj jest mikrofon. Ok, a to jest reset, przepraszam, to jest reset, czyli tu możemy ją zresetować. Tutaj mamy taką zaślepkę na kamerę. Wejście na USB-C, to w sumie tyle, żadnych przycisków. Tu jest jeszcze wejście na kartę microSD. Żadnych zbędnych przycisków, minimalizm, fajnie. Wolę minimalizm. Nie lubię zbyt dużej ilości przycisków, bo i takich potem nie używam w aucie. Mamy podwójne wejście podwójne wejście do miejsca, gdzie kiedyś dawaliśmy popielniczkę, żebyśmy mogli ładować tą kamerę. Ja osobiście mam teraz przypiętą swoją kamerę u siebie bezpośrednio do akumulatora i jest to moim zdaniem zdecydowanie lepsze rozwiązanie, ale jest też bardziej ingerencyjne. Mamy coś. Przepraszam bardzo, a co to jest?
A, to jest GPS. Ok, bo to jest kamerka z GPS-em. I to jest ten GPS, który montujemy w ten sposób do szyby. Ok, teraz to jest jasne. Co jeszcze znajdę? Znajdę długi kabel zasilający na micro USB. Wolę, kiedy coś ma USB-C, a nie micro USB, ale niechaj będzie. Mamy tutaj taką łopatkę, żeby odgiąć sobie pod sufitkę, żeby ten kabel ładnie schować. I to wszystko. Więc tak oto wygląda kamera. A nawet Wam ściągnę tą zaślepkę, żeby się ładnie prezentowała. Ściągnij się. O. Kamera do pali. Neatsvor X600. Trochę jak Terminator, nie? Jeżeli chodzi o nazwę. To jest jego pierwsza wersja. Potem będzie latał za nami, będzie jeździł ciężarówką i próbował nas wszystkich zabić. Albo będzie wyglądał jak Schwarzenegger, ale na początek będzie próbował posprzątać nam dom. Więc odpakowuję robota. Ok, sam karton, co w sumie jest plusem, bo to jest takie eko. I kiedyś nie lubiłem takich typowych kartonowych opakowań, bo stwierdzałem, że nie są ekologiczne. Teraz je lubię bardziej. Na minus na pewno ta pianka. Jeżeli już robimy ekologiczny karton, to po co nam pianka? No ale dobra. Mamy porządną instrukcję. Patrzcie, gruba. English, ruski, Español, François, Italiano. Niemieckiego nie dali? Aż dziwne. Zawsze dają niemiecki. No ale cóż, polskiego nie ma. Jeszcze otworzę. Your partners for a cleaner house. Polskiego nie ma. I niemieckiego też o dziwo nie ma. Dobra, ściągamy mniej ekologiczny element i mamy robota. Roboty mogą być białe albo czarne. Ten wybrał, że będzie czarny. Coś wypadło? O, jaki taki ładny, czysty. One szybko potem przestają być takie ładne i czyste. Niestety. Są mniej, zdecydowanie mniej czyste, ale pierwszy efekt zawsze jest fajny. O, czyli już widzę, że mamy ten element, że nie mamy podnoszonej klapki. Tutaj mamy przycisk włączenia oraz ładowania i taką ikonkę Wi-Fi. Sam odkurzacz, w sumie jak odkurzacz trochę. Tutaj nie ma nic w nim jakiegoś specjalnie odkrywczego. Tutaj mamy dwa w jednym. Tak podejrzewam, chociaż nie, to jest po prostu sam kurz. Tam jest dwa w jednym. Otwieram sobie, tu jest ten filtr. Muszę w swoim w końcu wymienić. Dobra.
A co pod spodem? Pod spodem mamy dwie szczotki boczne oraz szczotkę główną mieszaną gumę z włosiem, czyli coś nowego. Czyli jednak coś wymyślili nowego. Ok. Tutaj jakie proste ułożenie elementów w tym pudełku. Za to Neatsvor ma plusa. Ludzie, którzy czasami tak kombinują, to chcieli, a nie mogli. Dobra. Tutaj mamy opakowanie. No właśnie, to jest opakowanie 2 w jednym, czy to jest opakowanie sama woda? To jest chyba sama woda? To jest tylko element wodny. Czekajcie, muszę aż sobie zobaczyć. No tu inny kształt tego, więc wydaje mi się, że to jest odkurzanie, a to jest mopowanie. Tak się prezentuje już z tą nakładką na mopa, aczkolwiek no będzie trzeba zobaczyć, czy faktycznie nie ma odkurzania z mopowaniem. To byłoby dziwne podejście, ale kto wie. Stacja ładowania. Taka typowa. Przeważnie mają tutaj jeszcze plastik. Tutaj zdecydowali się na taką dziurę. Ma lampkę taką zieloną. No i to nie jest jakoś nic zbytnio nadzwyczajnego w dzisiejszych czasach. Mamy zapasowy filtr, więc fajnie. Mamy szczotki boczne wraz z zapasem. Mamy taką oto szczoteczkę do czyszczenia go, ale nie mam miejsca, żeby ją gdzieś tutaj wsadzić. Więc pewnie ją zgubię, znając mnie. Mamy zapasową szmatkę oraz pewnie zasilacz. Dokładnie. Zasilacz. Czyli tak się prezentuje Neatsvor X600. Wszystko, co znajdziecie w pudełku. Jego recenzja w październiku na SmartMe. Czas na kamerę Reolink. Kolejna kamerka od tego producenta. Naprawdę się w tym specjalizują. Dużo już nam ich dali, dzięki czemu mogliśmy dużo z nich przetestować. Zawsze tu jest taka Do not accept if seal is broken. Nie? Czyli tutaj mamy taką specjalną naklejkę, która nam mówi o tym, że nikt przy tej kamerze nie grzebał. To jest plusem. Be prepared, be Reolink. Jak zazwyczaj, co my tu mamy? Mamy jakieś opakowanie.
Opakowanie skrywa tę platkę, dzięki której łatwiej będzie nam przykręcić kamerę w odpowiednim miejscu. Naklejki informujące złodziei o tym, że są nagrywani kamerą Reolink. Tak żeby potem nie szukali jakiejś wiadomości o sobie, to będą wiedzieli, że od kamery Reolink. Deklaracja z Unii Europejskiej czegoś oraz instrukcja obsługi po angielsku. Cała po angielsku, nie są jeszcze inne języki, ale polskiego pewnie nie ma. Nigdy nie ma. Niemiecki, francuski, brak polskiego. Co mamy? Mamy tutaj kolejne elementy montażowe do kamery. Samą kamerkę, którą zaraz obejrzę, i kabel ethernetowy niebieski. Takiego jeszcze nie miałem w kolekcji. No dobra. Otwieramy kamerę. Co my tutaj mamy? Mamy trzy wejścia na kabel ethernetowy, na zasilanie i na coś. Możliwe, że to jest na panel, ale trochę mnie dziwi to, że są aż trzy wejścia. Przy recenzji będzie powiedziane. Krzysiek sprawdzi po co. Ok, wow! Ale ta kamera ma diod do doświetlania. 4 i jeszcze jakaś mini. Napisałem, że ta mini to jest z takim lekkim przesunięciem. Trochę. Tam widzę, że w fabryce tak trochę zeszło w bok. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. Niemniej jednak ma 4 kamery doświetlające, więc to nie jest nawet tak, że wy doświetlicie złodzieja, ale po prostu jego i całą przestrzeń wokół was. Odkręcę ją, bo ona jest chyba teraz do góry nogami. Tak się prezentuje. Z tyłu widzę, że mamy wejście na kartę microSD. Trzeba to sobie odkręcić krzyżakami. Ciężkie dojście, co jest plusem bardzo dużym, bo dzięki temu osobom postronnym będzie ciężko się dostać do waszej karty. I tak naprawdę to tyle. No, kamera jest całkiem, całkiem fajna, taka dosyć zgrabna. Trochę mi nie pasuje ten pomarańczowy pasek tutaj, jakby. Wolałbym, nie wiem, niebieski. Na przykład jeżeli jest napis Reolink po niebiesku, w kolorze niebieskim, to też ten paseczek mógłby być niebieski, no ale niech będzie, to jest tylko i wyłącznie mała wizualna rzecz, więc spoko. Kamerę samą w sobie widzę, że tutaj przekręcamy trzema śrubami, zresztą mamy tutaj trzy wkręty. Mała rzecz, bo musiałem się dowiedzieć, po co jest trzeci kabel, ale Krzysiek z zaświatów, który już przetestował milion kamer Reolink, powiedział mi, że to jest przycisk do resetu. No proszę, no to się zagadka wyjaśniła.